Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dzisiaj 15 września, 8:26. Zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie standardowo Bitcoina oraz Ethereum, kilka wybranych przeze mnie altcoinów oraz na końcu bonus USD PLN. Serdecznie zapraszam. Dzisiejsze nagranie rozpoczniemy sobie od informacji o dniach otwartych. Na stronie Jurek S. Analizy /dni otwarte mamy możliwość zapisania się za darmo na grupę Trade Wars na dni otwarte w dniach od 27 do 29 września. Masz okazję przetestować grupę od środka całkowicie za darmo. I teraz, aby skorzystać, wystarczy kliknąć na guzik zapisuję się. Zaraz sobie tam przejdziemy dalej. I darmowy dostęp rozpocznie się 27 września o godzinie 8 rano. Zaproszenie otrzymasz drogą mailową wraz ze szczegółowymi informacjami. Czyli jeżeli do tej pory chcieliście zawsze zobaczyć, jak wygląda grupa, ale właściwie nigdy nie mieliście okazji, nie chcieliście, może stwierdziliście, a co ja będę wydawał kasę. Teraz macie tą okazję. Wystarczy się zapisać. Przez 3 dni będziecie na grupie za darmo. Możecie nas poznać, pogadać, popatrzeć, jak wygląda nasza praca. Ja serdecznie zapraszam. Teraz klikamy zapisuję się. Tu najprawdopodobniej jeszcze coś się dodatkowego pojawi. Na dole mamy również pakiety dla zainteresowanych, już stałe na 2 miesiące, 3, 6 oraz 12. A tu będzie pakiet darmowy właśnie na dostęp na te 3 dni. Także ja serdecznie Was zapraszam na dni otwarte. Będzie można popatrzeć, jak działamy, co robimy. A przy okazji również zapraszam Was na nasz zlot Trade Wars, który odbędzie się na początku października. Tutaj mamy więcej informacji z całą rozpiską, również koszty, także serdecznie zapraszam do sprawdzenia. Możemy na zlocie się poznać. I w sumie to tyle. Zapraszam serdecznie do sprawdzenia. Przechodzimy sobie teraz do analiz. Zaczynamy od Bitcoina. Teraz Bitcoin, zobaczmy, co tutaj zrobił. Wspominałem ostatnio, że jesteśmy w momencie zmiany biegunów. To było mniej więcej w tym miejscu. Dotarliśmy jednak do kolejnego dołka, który był w tym miejscu. Dostaliśmy silny strzał w dół. Dodatkowo w tym miejscu była jeszcze historyczna linia trendu od szczytu, której ja akurat nie mam. Było tu ogólnie kilka miejsc do tego, żeby shortować. Wydarzenie o inflacji spowodowało bardzo silny spadek. Mi niestety nie udało się zająć pozycji short.
Teraz szukam pozycji long. I spadek był dość silny, dynamiczny. Natomiast mamy na tej godzinówce już jakąś dywergencję na RSI, która mogłaby zwiastować podniesienie się ceny. Natomiast dla mnie miejsce, w którym cena się zatrzymała, jest po prostu dziwnym miejscem i dla mnie cena powinna jeszcze troszkę zejść do strefy i zaliczyć przynajmniej poziom 19 580. To jest pierwszy poziom z mojej strefy. Natomiast strefa jest dosyć szeroka, ponieważ dochodzi aż do 18 764. Wydaje mi się, że gdzieś z połowy, połowa to jest taki fajne miejsce do tego, żeby wystartować. Plus minus 19 222. Tutaj można by było pomyśleć nad zajmowaniem jakiejś pozycji. No i oczywiście standardowo po zejściu do strefy czekamy na formację świecową i niskie RSI przed zajęciem jakiejkolwiek pozycji. Teraz ta strefa jest dość istotna, bo za plecami zakończył nam się jakiś pięciofalowy spadek. Wybiliśmy ostatnie dołki, ale tym samym bardzo lekko, czyli oni sobie tutaj przygotowują miejsce znowu do wybicia, tak? Czyli ten dołek i ten dołek, tutaj robi się znowu masa stop lossów. To będzie po prostu do wybicia prędzej czy później. Ale nie wydaje mi się, żeby miało się to stać teraz, ponieważ jeżeli oni szykują sobie taki dołek, to oni chcą mieć tu jak najwięcej stop lossów, więc powinni ruszać do góry z ruchem korekcyjnym. Natomiast, tak jak powiedziałem, ja jeszcze spodziewam się troszkę głębszego zejścia, więc tutaj nie zajmuję żadnych pozycji long w tym momencie. Może się okazać, że oni tu będą się jeszcze trochę kotłować, aż zejdą niżej. Dodatkowo dzisiaj jest merge, który właściwie powinien się zakończyć już bardzo niedługo. W tym momencie jest 8:34 na moim zegarku. Jak chwilę temu patrzyłem, to około 9 powinni go zakończyć, ale zobaczymy, jak to się rozwinie. Natomiast ta strefa według mnie powinna dać w miarę silny ruch do góry. Nawet po ten szczyt, a może i jeszcze, jeszcze wyżej. Długoterminowo jest na to duża szansa, że właśnie z tej strefy wyruszymy do góry, dlatego ja osobiście, jeżeli tutaj zejdziemy, będę otwierał pozycję long. Myślę również nad podkupieniem delikatnej paczki na spot. I pozycja futures będzie u mnie trzymana tak długo, aż jest to możliwe. Widzę nawet ruch w okolice 26 tysięcy.
Także BITCOIN raczej według mnie do góry w tym momencie. Strefa jest. I tak jak wspominałem, najlepsza cena to jest 19 250, 19 300 można by było próbować mniej więcej z tych miejsc wejścia. Zobaczmy sobie jeszcze, czy tutaj już nam zrobili korektę 1 do 1. Zrobili, była reakcja. To teraz dla nas negacją scenariusza zejścia do tej strefy będzie przebicie ostatniego wierzchołka oraz poziomu 1414 na ostatnim FIBO, czyli to jest poziom 20 565. Po przebiciu tego czarnego poziomu maleją szanse na to, że spadniemy do tej strefy. Także tak aktualnie wygląda BITCOIN. Przejdziemy do Ethereum. Ethereum również dostało bardzo srogi spadek. Dotarliśmy do strefy, natomiast nie wjechaliśmy do niej jakoś głęboko, gdzieś tam do połowy. Dla mnie najlepsze miejsca zakupowe są zdecydowanie poniżej poziomu 1540. W tym momencie tutaj powoli zaczyna to troszkę wyglądać jak jakaś akumulacja. Możliwe, że zbierają właśnie tutaj zlecenia. Natomiast to, co mi nie pasuje, to dzisiejszy merge, który właściwie wielu ludzi liczy na to, że tuż po wydarzeniu będzie albo jakiś silny spadek, albo jakiś silny strzał do góry. Ja szczerze mówiąc nie jestem do końca pewien, czy to tak by wyglądało. Natomiast jak oni faktycznie tu robią akumulację i się szykują do strzału, to dołki zostaną wybite. Te dwa dołki na pewno. I wtedy no, byłby to fajny scenariusz. Wybicia dwóch dołków, zejście w okolice tych 1530 i finalnie ruch do góry. Teraz ten scenariusz można uznać, że będzie zanegowany po przebiciu tego dołka. Ok, są dołki, szczyty, dobra. Czyli po przebiciu no 1500 dolarów. Scenariusz będzie zanegowany i wtedy raczej spadamy niżej. Natomiast jeżeli okaże się, że wywalimy te dołki, to ja uważam, że tuż pod nimi należałoby szukać przyłączenia do rynku, czyli formacja świecowa plus RSI i jedziemy z trendem up. Także to są warunki do tego, żeby zająć tutaj pozycję. W całej tej konsolidacji nie ma tutaj miejsca przewagi do tego, żeby zajmować pozycję long, ani właściwie short również.
Dlatego pod dzisiejsze wydarzenie może być różnie z handlem, natomiast jakby oni faktycznie wybili te dwa dołki, to to będzie fajne miejsce popytowe i dodatkowo również zgrywa się to częściowo z Bitcoinem. Także to wygląda wszystko bardzo fajnie. I również z tego poziomu 1500, no ja zastanawiam się nad takimi zakupami spot, ponieważ jak się okaże, że ten ruch pojedzie i po ten szczyt i jeszcze wyżej, no może być ciekawie. Może być. Teraz sobie zajrzymy do XRP. I teraz ja na XRP widzę powolną akumulację. Ludzie zaczynają tutaj i grubasy również pewnie kupować XRP. Aktualnie jesteśmy w małej strefie popytowej. Ona została lekko naruszona, natomiast cały czas ma szansę na to, żeby zrobić ruch do góry i wybić przynajmniej tutaj ostatni szczyt na poziomie 0,4075. Docelowo mamy na górze strefę, tutaj przy oznaczeniu PS. Ta strefa jest od przedziału cenowego 0,48 do 0,51 i ta strefa będzie podażowa na 100%, będą z niej bicia w dół i pasuje to również do schematu. Teraz, jeżeli chodzi o w ogóle zakupy, no to przy akumulacji standardowo powinniśmy wybić ostatni dołek. Tutaj też nam szykują jakieś dołki możliwe, że do wywalenia. Jakby teraz XRP chciało troszkę spaść, to jest bardzo możliwe, że będą bronić ten dołek tutaj, po to, żeby stworzyć właśnie takie podwójne dno do późniejszego wywalenia. Natomiast finalnie powinniśmy oczywiście wybić dołek oznaczony ST. I ja tutaj mam bardzo fajne miejsce zakupowe, które może zostać zamknięte i może być finalna jazda do góry właśnie z tego poziomu 0,2642. Ustawię sobie tutaj jakieś zakupy spot. Jeżeli to będzie Wyckoff, no to praktycznie idealnie będzie tutaj wybicie ostatnich dołków, spring, zaliczenie ważnego poziomu i jazda do góry. Także ja obserwuję to miejsce. Zrobimy sobie tak, wstępne oznaczenie. No ja oczywiście tutaj kładę moje zlecenia. Wcześniej na razie jeszcze nie będę podkupywał XRP. Poczekam na rozbudowanie struktury. Dla mnie w tym momencie najciekawszy poziom to jest ten pomarańczowy. Kolejny walor jest to CHSB, czyli token od Swissborga.
Teraz mamy tutaj, znaczy wyznaczyłem na grupie ostatnio strefę do zakupów. Widać, że jest stąd bardzo silny popyt. Mieliśmy pierwsze zejście, od razu wystrzał do góry, troszkę zeszli niżej i gdy znowu pojawili się w tej strefie, wykupili wszystko, co mogli wykupić. I nastąpiło bardzo fajne wyjście ze strefy. My oczywiście robiliśmy tutaj zakupy. I teraz jeżeli chodzi o CHSB, to również czekam na korektę jakąś sensowniejszą, żeby znowu się przyłączyć, jechać z trendem do góry. Teraz token CHSB to jest token Swissborg. Możliwe, że część z Was zna doskonale ten token. Można go kupić na giełdzie Bitfinex albo bezpośrednio na ich aplikacji. I tutaj chciałem Wam pokazać właśnie apkę Swissborga. Ja z niej korzystam i używam jej do wypłacania pieniędzy z giełdy. I teraz można tak samo oczywiście wpłacać. Według mnie jest to świetna bramka fiat. Ja na przykład przelewając pieniądze na Revoluta mam je w tej samej sekundzie, nawet nie zdążę przełączyć aplikacji, te pieniądze już są. Mamy tutaj oczywiście standardowo Bitcoin, Ethereum i standardowe altcoiny. No i oczywiście jest token Swissborg, czyli CHSB. I dlaczego w ogóle o tym wspominam? Ponieważ na tej aplikacji można stakeować tokeny CHSB. Jest całkiem fajny procent. Ja moje zakupy właśnie robię wszystkie na tej aplikacji, wrzucam to na staking i coś mi tam sobie powoli kapie. Także jest to całkiem fajne rozwiązanie. Dodatkowo jak przelewam sobie pieniądze na wypłatę, to zawsze za jakąś tam drobną sumę sobie dokupuję jeszcze tego Swissborga i dodatkowo wrzucam na staking. I no, Swissborg jest teraz w na tyle dobrym miejscu, jak sobie popatrzymy globalnie. Nie ma niestety tutaj całego wykresu, natomiast Swissborg gdzieś zaczynał mniej więcej z tych przedziałów cenowych, także jesteśmy po silnych wzrostach i teraz jesteśmy praktycznie znowu na dnie, więc jest to świetne miejsce do tego, żeby zacząć akumulować Swissborga, jechać z trendem do góry i wrzucać właśnie na staking na apkę. No i poniżej w opisie filmu macie mój reflink do tej właśnie aplikacji. Jak skorzystacie i wpłacicie tam jakiś hajs bądź przelejecie, zrobicie jakąś transakcję, to mi tam wpadnie jakiś dolar czy 2 dolary w tym CHSB. Także jak skorzystacie, to będzie miło, zawsze coś tam mi kapnie. A ja ogólnie akumuluję CHSB.
No i właściwie to tyle. Shiba. Shiba jest pod moją obserwacją, jak dobrze wiecie. Cały czas czekam, żeby oni zeszli gdzieś niżej, żeby podkupić sobie trochę tej Shiby. Jest tutaj ewidentna akumulacja. Zaczynają podkupywać to wszystko. I teraz dla mnie mega istotnym miejscem będzie strefa poniżej ostatnich dołków, które tutaj mam pozaznaczane na czerwoną przerywaną linią. I w tej strefie chciałbym teraz wykonać zakupy spot, tak jak tutaj pokazuje nam właśnie niebieski ruch, że powinniśmy dotrzeć do tej strefy. Natomiast widzę jeszcze jedno zagrożenie, czyli tutaj mam taką jeszcze jedną strefę, damy sobie ją na czerwono. I teraz ta strefa ma za zadanie obronić ostatni dołek. I zastanawiam się po prostu nad scenariuszem, w którym my tego dołka znowu nie wybijamy. Jest taka szansa, dlatego jeżeli cena dojdzie do czerwonej strefy, dostanę tutaj formację przy niskim RSI, podejmę decyzję o zakupach. Natomiast na tą chwilę widzę, że może nie być takiej możliwości. Dlatego jak tylko cena wejdzie w tą strefę, to tutaj docelowo już na pewno robię zakupy. Z tym, że czekam oczywiście na formację i zatrzymanie, ponieważ ja nie wiem, czy oni wybiją tylko ten dołek, czy może będą chcieli jeszcze te dwa naruszyć, a może oni się zatrzymają gdzieś po środku tych dwóch dołków i stworzą jeszcze jeden, gdzie ludzie będą pod nie ładować swoje stop lossy i będzie to świetne miejsce do wybicia. Także Shiba scenariusz cały czas aktualny. Czekam na żółtą strefę i wybicie ostatnich dołków. Natomiast jakby w czerwonej już pojawił się popyt, to ja to wezmę pod uwagę i może o ile nie spot, ale futures na pewno będę zajmować wtedy tutaj pozycję. Przejdźmy sobie do Compound. Teraz ten walor, zobaczmy sobie z większego spojrzenia. Mamy tutaj strefę 1 do 1 ostatniego ruchu trendowego, która powinna nam dać nowy dołek. Mielibyśmy wtedy ładnie zakończony pięciofalowy ruch. Oczywiście fala czwarta może być rozciągnięta w czasie bardzo, bardzo, ponieważ fala druga była krótka w czasie. Także nowy dołek może przyjść w nieoczekiwanym momencie. I trzeba o tym pamiętać. Więc scenariusz różowy cały czas tutaj zostaje, że z tej strefy powinniśmy dostać nowy dołek. Negacją tego scenariusza będzie przebicie poziomu 1414 oraz przebicie tego tutaj wierzchołeczka. Wtedy ja uznam scenariusz spadkowy z nowym dołkiem za nieaktualny, ale do tego miejsca jeszcze troszkę jest. Teraz zobaczmy, co się dzieje lokalnie.
I lokalnie jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ oczekiwałem minimum zejścia właśnie poniżej tych dołków jako głęboka korekta. No i zobaczmy, co się wydarzyło. Cena wybiła jeden wierzchołek, przepraszam, dołek, ale drugi nie został w ogóle naruszony. Teraz to możemy sobie przesunąć w to miejsce i zobaczcie, mamy znowu podwójny dołek taki do wywalenia, więc prędzej czy później cena na pewno zrobi ruch wybijający stop lossy z tych miejsc. Także niebieska strefa dalej jest dla mnie atrakcyjna do wejścia i zrobiła się w tym momencie jeszcze bardziej atrakcyjna dzięki temu, że tutaj tego ostatniego dołeczka nie wybili. Więc aktualnie najprawdopodobniej wrócimy do strefy 1 do 1, może po jakiś ostatni poziom, może po ten środkowy. Ciężko w tym momencie stwierdzić. I gdy nastąpi znowu korekta, to po wybiciu tych dołeczków należy szukać tutaj przyłączenia do góry. Przy niskim RSI, formacji świecowej i możemy dostać naprawdę fajny trade do góry. Te stop lossy, które są tutaj, będą motorem napędowym do ruchu do góry, także to jest naprawdę fajne miejsce. <clears throat> Natomiast jeżeli ktoś będzie zajmował tutaj pozycję, należy pamiętać cały czas o scenariuszu różowym, w którym możemy zrobić nowy dołek. Dlatego takim warunkiem do zajęcia pozycji będzie niskie RSI i formacja świecowa. Bo jak tego nie będzie, no może być po prostu taki ruch w dół. Także bardzo jest istotne to, co się wydarzy tuż pod tymi dołkami. Ja ogólnie jestem pozytywnie nastawiony na to miejsce, także czekam niecierpliwie. Od razu sobie jeszcze tylko alarm tu ustawię. O, i czekamy. Teraz mamy CryptoBell, które już pewnie jest zapomniane przez wszystkich od tego momentu. Tutaj mieliśmy bardzo, bardzo silny strzał na początku maja, znaczy na końcu maja i na początku czerwca. Ogromny, ogromny strzał, który zrobił bardzo dużo procent. Wtedy oczywiście wszyscy mówili o kryptowalucie Bell. W tym momencie mamy spokojny spadek i już nikt o niej nie mówi, ponieważ nie robi procentów wzrostowych. Zobaczmy, czy ta korekta nam się tutaj powtórzyła. Tak, korekta nam się powtórzyła. To jest dla nas bardzo dobra wiadomość. Dlaczego? Ponieważ mamy pięciofalowy ruch w dół, czyli najprawdopodobniej nasza fala A trwająca właśnie będzie pięciofalowa. Ja mam tutaj wyznaczoną strefę, w której będę robić zakupy. Jest to strefa od 0,48 do 0,28. Będę robić tutaj zakupy spot. I po zaliczeniu pomarańczowego poziomu będę również szukał wejścia na futures, czyli Czekam na wejście, zaliczenie poziomu, szukam niskiego RSI, formacji świecowej i otwieram pozycję long na futures. Najprawdopodobniej gdzieś ze stop lossem pod dołkiem i jazda z trendem do góry. Patrząc na te ruchy, które były tutaj, jest to całkiem możliwe, że oni właśnie się przygotowywują do takiego strzału, także oczy na Bell. Może tutaj być bardzo, bardzo gorąco. Tutaj właściwie no od początku wakacji, no już nikt o nim nie mówi, nikt nie zwraca na niego uwagi, on nie robi jakichś super dużych ruchów. Widać, że tutaj jest kupowane. Tu możemy sobie na przykład zrobić taką strefę oporu. Widać, że cena wchodzi, wychodzi w dół, wchodzi, wychodzi w dół, więc ktoś tutaj trzyma zlecenia, żeby nie poszło to zbyt szybko do góry. I tak samo było tutaj, zobaczcie, ktoś trzymał zlecenia, żeby nie poszło za szybko w dół. W końcu znowu zeszło. I teraz, no, czy jest tutaj jakaś taka strefa? W sumie może chyba bym nie powiedział, że ona dalej jest, teraz tu na dole. Ale nie zmienia to faktu, że dopiero atrakcyjnie będzie przy 0,48. <clears throat> Także to jest super miejsce zakupowe na Bell. Zwróćcie uwagę na tego coina, ponieważ no, taki strzał jak tutaj może się znowu powtórzyć z tego miejsca. I nagle będzie po prostu rakieta i znowu wszyscy będą gadać o Bellu, a on, jak zwykle to bywa przy takich strzałach, od razu zacznie swoją korektę. Lecimy teraz sobie z Aave. Tu ostatnia projekcja mówiła o dojściu do strefy 1 do 1. Teraz 1 do 1 bardzo ładnie przytrzymało trend. Nie dostaliśmy wybicia szczytu. Więc teoretycznie byłaby nawet szansa na nowy dołek, ale robi się nam tutaj klinowo. To jest oznaka słabnącego trendu. Dodatkowo jesteśmy w strefie spot buy z dużego interwału, więc spodziewam się właśnie tutaj akumulacji teraz z dużego interwału. Teraz jeżeli chodzi o lokalny handel, w tym momencie cały czas mamy sytuację, w której powinniśmy dotrzeć do naszej wyznaczonej strefy. Wyznaczona strefa jest w przedziale cenowym między 73 dolary a 53 dolary. I tutaj warto zwrócić uwagę właśnie na ten ostatni dołeczek, że bardzo możliwe, że sobie go zostawią na później, czyli zrobią taki sam schemat, o którym dzisiaj wspominałem już wcześniej na innych walorach. I również ja na Aave czekam na zejście do strefy i będę tutaj szukał formacji świecowej przy niskim RSI i taki układ pozwoli mi zająć pozycję gdzieś ze stop lossem najprawdopodobniej pod tym dołkiem, żeby nie było, że oni mi go naruszą i wybiją mnie z pozycji.
I z tej strefy spodziewam się właśnie ruchu do góry i tym razem uważam, że powinniśmy już przebić ten ostatni wierzchołek i przy okazji poziom 1414 i gdy taki układ właśnie nam się wydarzy, będzie to fajna przesłanka do tego, że już zbieramy się do ruchu do góry. Także stąd będę handlować up. Potencjalny target to powyżej 1414, nawet kilka dolarów i gdzieś tutaj będę pewnie realizować moje zyski i próbować odkupić AWE niżej. Przechodzimy sobie na bonusowy walor, czyli USD-PLN. Na grupie handlujemy longi z tych miejsc. Tutaj była długoterminowa strefa na longa wyznaczona. I teraz jesteśmy w ogóle na godzinówce, także to troszkę inaczej wygląda. I teraz tutaj cały ten ruch to wygląda jak fala pierwsza, druga, fala trzecia, fala czwarta, fala piąta. I teraz jest okazja do tego, żeby przyłączyć się do dalszych wzrostów. I teraz ja mam tutaj już wyznaczone poziomy. To jest czerwony poziom, który właśnie tutaj widzicie. 4.694487 i stop loss to jest czarny poziom 4.684248. Jest tutaj bardzo fajne miejsce. Zgrywają się tutaj trzy metodologie, dokładnie na tym ostatnim poziomie. Jest fajny klaster. Wygląda to bardzo, bardzo elegancko. Dodatkowo stworzyli sobie tutaj taki podwójny szczyt do wywalenia, czyli on na pewno zostanie naruszony. Jedyne, co mnie martwi, to to, że cena coraz bardziej się do niego zbliża. Jeżeli wybijemy tutaj ostatni wierzchołek, ta analiza będzie do poprawki, ponieważ trzeba będzie wtedy przestawiać wszystkie poziomy, FIBO i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest takie zagrożenie. Ok, teraz widzę, że musimy poprawić sobie czerwony poziom, słuchajcie. Czerwony poziom powinien mieć teraz wartość 9, 6, 3, 0, 7. Ok, zmieniamy tą wartość. Trzeba było przestawić troszkę FIBO. Także ten ostatni poziom jest mega atrakcyjny do zajęcia pozycji. Docelowo target to jest co najmniej te szczyty w tym miejscu, a nawet i można próbować ciągnąć tą pozycję wyżej. Ja moje pozycje będę próbował ciągnąć aż do 5 dolarów za złotówkę. Mam tu ich kilka otwartych, więc część będę sobie realizował po drodze, a na pewno część z dołków będę trzymał jak najdłużej się da.
Także mam nadzieję, że również uda się Wam zająć pozycję na USD PLN. Wygląda to naprawdę, że powinniśmy strzelić na tą piątkę, także oby się udało. Ode mnie dzisiaj to jest wszystko, jeżeli chodzi o analizy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dziś. Przypominam Wam o dniach otwartych na Trade Wars oraz na zlocie. Serdecznie również zapraszam na grupę, gdzie cały czas prowadzę swój handel. A na dzisiaj to jest wszystko. Dzięki. Życzę Wam dobrego weekendu i dobrego handlu. Pozdrawiam.